Kochani, kochani, właśnie wróciłam z pracy i jestem taka głodna, ale zobaczcie, zobaczcie, co kupiłam, bo po drodze między moją pracą a moim domem jest y, Edeka i w tej Edece właśnie jest stoisko z sushi. Więc ja, a że bardzo dużą wagę <laughs> stawiam na, serwetka mi spadła, na zdrowe odżywianie, dlatego wiecie, sushi jest zdrowym, zdrowym odżywianiem, mam nadzieję, ale ja zawsze do sushi dokupuję sobie jeszcze łososia, takiego wędzonego w kawałkach, w plastrach właściwie, i on ma, on jest z koperkiem, z koperkiem i do tego dokupuję sobie awokado. Ale jestem tak strasznie głodna, że chyba się nie obrazicie, jak zjem, będę jadła i będę mówiła. Mm, wiecie co? Do was, bo u nas się bardzo dużo w pracy dzisiaj działo, bo bardzo dużo ludzi ma problemy z kolanami. Bardzo dużo ludzi ma problemy z kolanami, a ja pracuję w ortopedii. No i tam byłam dzisiaj na fizjoterapii z, z, z ludźmi, żeby im takie specjalne, wiecie, takie wzmacniacze na kolana dopasować, ale też bardzo dużo ludzi przez to, że ma problemy z kolanami, ale to takie, że chodzić nie mogą, no to od razu mia-, mają problemy też z kręgosłupem. Wszystko ich zaczyna boleć, bo jak coś jedno nawala, to, to też od razu inne rzeczy. E, mm, pycha. Pycha to jest. No to też inne rzeczy nawalają. Więc mówię Wam, jeśli macie jakieś problemy mm, z, mm, z kolanami czy ze stopami, to zadbajcie o to. Bo jeśli, bo te rzeczy niezadbane powodują inne schorzenia i to takie poważne schorzenia. Do tego mam jeszcze sos sojowy, taką rybkę i wasabi. Ale to wasabi jest tak mocne, wiecie, taki chrzan, ich, ichniejszy chrzan. Dobra, a tutaj co, co tutaj jest? Tutaj jest też to, takie bardzo, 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 jak to się nazywa w ogóle, wiecie? To to ich taki yy, imbir chyba? To jest z łososiem w sezamie, z łososiem i z awokado. Tutaj mam z tymi liśćmi nori, ryż i łosoś. A tu mam takie duże kawałki łososia zawinięte w ogórek.
Zaraz Wam pokażę, jak oni to fajnie zrobili. A pod spodem jest ryż. Także takie opakowanie chyba siedemnaście euro kosztuje. I ja myślę, że się tym najem. Mój mąż jest w delegacji. Za tydzień dopiero przyjeżdża. Także słuchajcie, cały dom jest dla mnie. Także wiecie, żeby może, może, no ale w tym tygodniu muszę pracować, żeby potem móc mieć znowu wolne. To znaczy będę przed komputerem tylko pracowała, nie muszę chodzić do biura. Mm. U nas pogoda jest bardzo wietrzna. I ten wiatr jest taki dosyć zimny. Mm. Ale zobaczcie, zobaczcie, jak zielona mam w ogrodzie. Po prostu bajka. Tam położyłam <laughs> dywan. Dywan do... Wiecie, ja bardzo, dla mnie dywan raz w roku musi iść na zewnątrz i go taką trzepaczką trzepię. Nie wiem, gdzie ta trzepaczka tam, czy tam jest, czy ją położyłam na zewnątrz. Wiecie, taką trzepaczką do dywanu. Bo ja pamiętam, że moja mama, która jest osobą taką bardzo pedantyczną i sterylną, zawsze kazała mi co tydzień dywany wynosić na trzepak i, i trzepać. Ja raz w roku to robię i wtedy taką, czuję taką świeżość od tego dywana. Wiecie, odkurzam go też, ale lubię też tak odświeżyć. Tak samo jak pranie, uwielbiam na zewnątrz wynieść. Mam suszarkę do prania, wszystko mam, ale jednak pranie na zewnątrz ma ten taki świeżość taką, świeży zapach. Ja to bardzo lubię. No dobrze, kochani, także tak sobie przyszłam po-, pogadać, taki luźny vlog. Wczoraj byliśmy, cały weekend byliśmy na wyjeździe, więc teraz powoli dochodzę do siebie, wiecie, pełno prania, sprzątania. Yy, muszę jeszcze okna umyć, one są tak strasznie brudne, tam przede wszystkim na górze, bo był ten taki, my mieliśmy yy, piasek z Sahary, z Sahary, wiecie? No wiecie, o co chodzi, ten piasek z Sahary, o którym wszyscy mówili, no to ja jeszcze po tym piasku z Sahary nie, nie, nie umyłam okien, więc chcę to zaraz zrobić. Yy, co jeszcze mnie czeka? Jeszcze jak już ten dywan tam wyjęłam, no to od razu wszędzie sobie pozmywam podłogi, także dzisiaj jest dzień sprzątania. Najpierw zjem sobie, a potem posprzątam. Yy, Jestem ciekawa, jaka u Was jest pogoda. W ogóle wszyscy teraz opowiadają, jaka jest pogoda. Napiszcie mi, czy Wy też macie tak w miarę ciepło. Nie wiem, dzisiaj jest tak trzynaście czternaście stopni, ale jest bardzo wietrznie. Bardzo, ale to bardzo wietrznie. No dobrze, to by było na tyle. Także jak Wam się mój vlog podoba, kciuk do góry.
Lajkujcie, yy, komentujcie, także chętnie będę odpowiadała na Wasze komentarze. Aha, ja wiem, że tam były jakieś pytania do mnie w takim sensie w ogóle, w jaki sposób ja znalazłam się w ogóle w Niemczech, jak poznałam mojego męża, um, jakie tam jeszcze mieście, jak, jak wygląda moje zdrowe odżywianie. Także ja zbieram te pytania i zrobię kiedyś taki porządek, tak, taki vlog właśnie odpowiadając na Wasze pytania. Zadajcie mi, zadawajcie mi ich jeszcze więcej na tematy, które was, które Was interesują, a ja je wszystkie zbiorę i zrobię vlog, na którym odpowiem Wam na pytania. Także pozdrawiam, kochani.